Drodzy Państwo, teraz sobie porozmawiamy o Poznaniu, ale troszeczkę popatrzymy na ten Poznań z góry, no bo jest okazja. W naszym studiu jest pan Marek Kaczmarczyk. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Autor nowego wydawnictwa Nad dachami Poznania. Nad dachami Poznania to jest album z fotografiami wykonywanymi z samolotu, ze śmigłowca, z czego jeszcze?
I to wszystko. Aha, i, no, i, i, i z dwóch wysokich budynków Poznania i spod dachu jednego z zabytkowych budynków Poznania.
To wszystko.
To troszeczkę nasza zagadka, również które zdjęcia są z tych obiektów zrobione.
Mhm. To, no właśnie, to można sobie sprawdzić, bo książka jest już do nabycia.
Osiem jest takich zdjęć.
Nad dachami Poznania to zbiór stu sześćdziesięciu pięciu fotografii z lat dwa tysiące piątym do dwa tysiące jedenastego.
jedenaście, tak jest.
No właśnie, teraz troszeczkę Poznań się zmienił.
Zdecydowanie się zmieniał. Zmiany, które w Poznaniu miały miejsce, widać już na podstawie tych zdjęć, które są w albumie zgromadzone, czyli na przełomie tych sześciu lat, było można zaobserwować zmiany, jakie miały miejsce w tym okresie w Poznaniu. Natomiast w tej chwili, w czasie ostatniego roku, te zmiany bardzo się zdynamizowały i tych rzeczy, które powstały w ostatnim czasie, niestety w albumie umieścić nam już się nie dało. Mówię o dworcu, mówię o nowym lotnisku, mówię o Zamku Królewskim, o Malcie, na terenie której też się zmieniło. No myślę, że jeszcze parę innych rzeczy, które, które w tej chwili się zmieniły czy zmieniają. Nie mówię już o drogach, o, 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 stadionie, o stadionie, o otoczeniu stadionu.
Ja myślę, że właśnie ze względu na to ten pana album Nad dachami Poznania nabrał takiej jeszcze dodatkowej wartości, bo tam są zdjęcia tych miejsc, których już tak naprawdę w Poznaniu w większości nie ma.
Tak jest. No i myślę, że z każdym, z każdym rokiem będzie nabierał większej wartości. Myślę, że w tej chwili dla osób, które z Poznania wyjeżdżają, a tych osób jest niestety coraz więcej, to również jakiś taki smaczek, to, to również pamiątka, którą z Poznania mogą wziąć. Myślę, że jeszcze ciekawszy będzie za dwadzieścia, za trzydzieści lat.
No właśnie, myślę, że Irlandczycy powinni tę książkę nabyć, bo nie ma tam dużo po polsku, są piękne zdjęcia, myślę, że to wystarczy. Taka pamiątka myślę, że jest warta.
Ale mamy również tam przetłumaczony tekst, podpisy w języku angielskim, również w, niemiec, w języku niemieckim. Nie wiem, czy Irlandczycy dużo po Poznaniu chodzili, ale, ale jeśli nie chodzili, bo większość przebywała w okolicach Starego Rynku i na samym Starym Rynku, no to z albumu będą mogli zobaczyć, jak wygląda cały Poznań.
No właśnie, no właśnie. Ja mam teraz pytanie, od czego się zaczęło? Od czego się zaczęło to fotografowanie?
Od latania szybowcami w Aeroklubie Poznańskim, z którym jestem związany od dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Najpierw latałem szybowcami, potem coraz częściej do szybowca zabierałem aparat, zresztą dosyć często po lotnisku chodziłem z aparatem, no i raz drugi trzeba było coś zrobić z powietrza, jakieś zdjęcia. Jako że byłem znany z tego, że, że fotografuję na terenie lotniska, no również mnie proszono, żebym fotografował coś, co było zlecane Aeroklubowi. I tak fotografowaliśmy w, chyba w dwa tysiące piątym roku stadion, e, okolice Malty, potem fotografowaliśmy rozbudowę starego browaru i tak już e, jedno do drugiego się uskładało. E, Była dosyć miła wystawa zorganizowana przez panią e, Grażynę Kulczyk w browarze właśnie moich zdjęć e, związanych z Poznaniem, z rozbudową browaru. Potem założyłem firmę fotograficzną i do dzisiaj zajmuję się fotografowaniem i Poznania, i Wielkopolski, całej Polski, ale przede wszystkim Poznań, Wielkopolska.
Państwo będą mogli za chwilę zobaczyć kilka zdjęć. Niektóre z nich można znaleźć w albumie Nad dachami Poznania. Ja mam pytanie, co jest takim najbardziej wdzięcznym tematem do fotografowania? Czy to są obiekty? Czy to są na przykład takie obiekty jak stadion, czyli takie wyjątkowe, wyjątkowe w kształtach, czy na przykład ludzie, bo wiem, że też ma Pan zdjęcia na przykład z maratonu.
Myślę, że zawsze w fotografii ludzie są najciekawsi, natomiast połączenie fotografii lotniczej i, i, i ludzi jest połączeniem dosyć trudnym. Rzadko się udaje fotografować ludzi z samolotu, aczkolwiek mam to szczęście, co roku fotografujemy Maraton Poznański. Jest to niewątpliwie wspaniała sprawa, takie zgromadzenie ludzi, które możemy obserwować z powietrza, jak ta cała sześciotysięczna grupa biegaczy się rozwija, jak ona się zachowuje, zwłaszcza wtedy, kiedy przebiega przez miasto, przez stare miasto, jest bardzo frapującym zjawiskiem i zawsze nas zachwyca. Mówię nas, bo, bo zawsze z pilotem lecę.
Mhm. Zastanawiam się, czy będąc tam na górze, widzi Pan wiele, wiele więcej. Czy widzi Pan na przykład, jak Poznań się zmienia? Czy na przykład umie Pan w tym momencie obalić bądź też podtrzymać na przykład stereotypy, że Poznań to jest zielone miasto, w którym jest pełno zieleni, pełno jakichś takich przestrzeni rekreacyjnych?
Tak, tą, tą zieleń Poznania widać ewidentnie. Poznań, generalnie miasta z góry sprawiają wrażenie zielonych. I, i Poznań również do takich miast należy.
W Poznaniu bardzo ewidentnie widać to, co było założeniem przedwojennym. Nie powiem dokładnie, w których latach powstała koncepcja utworzenia klinów zieleni wschodniego, zachodniego. Do dzisiaj to wszystko bardzo wyraźnie widać. Widać klin wschodni z jeziorami, stawami Antoninka, z jeziorem Maltańskim, z całą Doliną Cybiny. Widać klin zachodni z Doliną Bogdanki, jeziorem Soła-, Parkiem Sołackim, Rusałką, potem ciągiem jezior Strzeszyńskiego, dalej Kierskiego. To wszystko stwarza taki bardzo rozsądny, logiczny ciąg zieleni. No niestety rządzący Poznaniem tak próbują nam to troszeczkę zakłócić, przebijając ten jeden z tych klinów, czy pla-, planując jego przebicie, mówię o klinie wschodnim trzecią ramą.
Tak.
Szkoda, bo uważam, że miasto powinno zrobić wszystko, żeby tych wspaniałych obszarów zieleni, które mamy po poprzednich pokoleniach, teraz nie niszczyć, bo, bo to będą sprawy nieodwracalne, takie jest moje zdanie. Miejmy nadzieję, że fachowcy wiedzą lepiej.
Mhm. Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, że jednak zostawią nam te zielone, zielone tereny w Poznaniu. Ale na niektórych terenach już tych drzew nie ma, niektóre tereny są już zagospodarowane przez, przez nas, przez Poznaniaków, przez Wielkopolan. Chodzi mi o taki, bo często w Poznaniu słyszy się o takim miszmaszu, o takim chaosie zagospodarowania przestrzenią, że z jednej strony duże domy, z drugiej strony jakieś małe domki, różne dachy, różne kolory. Jak pan to widzi z góry?
Z, z góry, może jeśli chodzi o, o, o sam Poznań, Poznań sprawia wrażenie takiego sensownie zagospodarowanego miasta. Natomiast co się rzuca zdecydowanie z góry w oczy, to jest taki bałagan w zabudowie Wielkopolski. Prawda? Troszeczkę odchodzimy od Poznania, ale tutaj ten, ten bałagan widać ewidentnie, jakiś brak myśli przewodniej na powstawanie tych, tych, na rozbudowę miejscowości, na rozbudowywanie się we wszystkich kierunkach Poznania. Tam, gdzie są jakieś zorganizowane osiedla, przy, przy których są budowane szkoły, przy których są budowane przedszkola, które ta zabudowa ma jakiś, jest według jakiegoś planu dokonywanego, czy, czy, dokonywana, czy, czy to się podoba, czy się nie podoba, ale to ma jakiś sens. Tam są drogi dojazdowe, wyjazdowe, natomiast jest cała masa osiedli, gdzie każdy sobie stawia domek i to wygląda momentami żałośnie. <clears throat> Natomiast taką rzeczą, która się rzuca w Poznaniu w oczy, no to jest brak zagospodarowania Warty.
Prawda? I, i to żałośnie wyglądające stare koryto Warty z powietrza bardzo widać i osobiście jestem zwolennikiem jednak odkopania tego, zrobienia z Chwaliszewa wyspy, mimo że myślę, że to dodałoby bardzo uroku Poznaniowi, atrakcyjności, jeśli chodzi o praktycznie, no, no Poznań kończy się na Garbarach, prawda? Jeszcze jest katedra i już Poznania nie ma, tak? Natomiast tutaj ta, ta wyspa Chwaliszewska byłaby na pewno czymś ciekawym i to z powietrza widać. Widać jeszcze kilka miejsc, które teraz tak na, na szybciutko przychodzą do głowy, no to jest okolica Starej Rzeźni. Już nie mówię o terenie Starej Rzeźni, bo myślę, że to siłą rzeczy musi być zagospodarowane, ale okolica, tam są jakieś firmy y, związane z, z czystością miasta. No generalnie z, z poziomu chodnika tego nie widać, ale z góry widać tam straszny bajzel i, i na pewno jako y, miejsce w środku miasta y, stwarza to wrażenie bardzo takie niepoukładane i nieciekawe.
Mhm. To może pozostawmy te przykre tematy już na boku. Powróćmy do książki, do albumu Nad dachami Poznania. sto sześćdziesiąt pięć fotografii. Kto decydował? Rozumiem, że chyba w większości to jednak pan był tym ostatnim, który mówił te, te, te zdjęcia, a te nie.
Nie. Zdecydowanie byliśmy partnerami w konstruowaniu tego albumu z wydawcą jego, z panem Jarosławem Boguckim, który bardzo pieczołowicie, bardzo dokładnie, skrupulatnie, z, z którym razem zestawialiśmy te zdjęcia. Staraliśmy im się nadać jakiś logiczny ciąg, żeby oglądający odbywał coś na kształt lotu nad Poznaniem, tak? Chcieli, chcieliśmy zawrzeć, chcieliśmy zrobić w ten sposób, żeby każde następne zdjęcie było zawarte w poprzednim, tak? Że oglądając zdjęcie po zdjęciu, oglądający mógł zobaczyć na poprzednim zdjęciu to, co za chwilę zobaczy w większym przybliżeniu na następnym zdjęciu, tak? I co kartka właściwie zbliżamy się na przykład do centrum miasta od strony wschodniej, od strony zachodniej. Oczywiście są zamieszczone również zdjęcia obiektów, które są charakterystyczne dla Poznania, ale również są zdjęcia takich miejsc, których dotychczas Poznań sfotografowanych nie miał, właśnie tych satelickich osiedli, w których dużo osób pracujących w Poznaniu mieszka, osiedli poznańskich w ogóle. I, i tutaj myślę, że partnerowaliśmy sobie z panem Jarosławem bardzo, że tak powiem, wyważony sposób. Nikt nie podejmował decyzji bez zgody drugiego. Natomiast jeśli chodzi o samą formę, ostateczny kształt albumu, a, a wydaje mi się, że jest bardzo ładny i elegancki, to jest zasługa pana Jarosława.
Mhm. A ma pan takie zdjęcie w tym albumie, na które pan często patrzy, do którego pan często wraca, w którym próbuje pan dostrzec jeszcze jakieś szczegóły?
<laughs> Ja kilka zdjęć w tym albumie bardzo lubię, natomiast ciekawostką jest fakt, iż układając zdjęcia do albumu, mimo że te zdjęcia bardzo dobrze znam, bo je dziesiątki razy przeglądałem i w trakcie układania albumu i, i przedtem, zawsze na tych zdjęciach jeszcze coś się tam zobaczy. Zawsze jeszcze, mimo że, że właśnie mój wydawca bardzo dobrze znający Poznań, często mieliśmy jakieś dylematy. Co to jest za wieża? Co to jest za kopuła? Co to jest... W Poznaniu jest kilka kopuł. Nie każdy sobie zdaje z tego sprawę, prawda? Zastanawialiśmy się, do jakiego budynku należą. Myślę, że <clears throat> takich elementów, takich momentów w czasie oglądania zdjęć jest dosyć dużo. Na to też liczymy, że to nie będzie taki album, który się odłoży, oglądnie odłoży na półkę, tylko do tego albumu będzie się wracało ze znajomymi, będzie się dyskutowało na temat tego, co widać na, na tych zdjęciach, bo to ciekawe jest.
Mhm. A czy Google Maps to dla Pana konkurencja?
Ja myślę, że nie.
Ja też tak myślę.
Myślę, że nie.
Tak, dokładnie. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu. Marek Kaczmarczyk, autor albumu Nad dachami Poznania. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu. Drodzy Państwo, jeżeli Państwo chcieliby odbyć właśnie lot nad Poznaniem, a na przykład mają Państwo lęk wysokości, myślę, że warto nabyć książkę Nad dachami Poznania. Tam właśnie podziwiać, odbyć taką wyjątkową podróż, jak powiedział pan Marek Kaczmarczyk, ze wschodu, z zachodu, wprost do centrum naszego miasta. Drodzy Państwo, to na tyle w tej rozmowie. My za chwilę widzimy się w przeglądzie prasy. Zostańcie z nami.